Bo człowiek jest jak akumulator. Jeżeli za długo stoimy w miejscu, no to potrzebujemy doładowania, potrzebujemy tego prądu. No i właśnie taki prąd jest tutaj na zjeździe.
Chciałem pogłębić swoją wiedzę, utrwalić, a także nawiązać i kontynuować znajomości, które tutaj zawarłem podczas szkolenia u Was.
Po prostu zainteresowania, tak? I cała gama, coraz większa zresztą ludzi, których tutaj poznaję, którzy też są, że tak powiem, w tej samej, jak to czasem moja małżonka mówi, sekcie, tak? Bo wy to jesteście jakaś sekta, bo potraficie siedzieć od rana do drugiej w nocy i gadać na praktycznie biorąc jeden temat.
Dostajemy mnóstwo energii, mnóstwo wiedzy, która nas napędza do tego działania i jakby chce się więcej. Dostajemy też gotowe rozwiązania i możliwości. Dostajemy mnóstwo pomysłów, które możemy natychmiast przekuć na swój własny biznes. No i to robimy. Poza tym fantastycznie się obserwuje, jak się niesamowicie ludzie rozwijają. Ludzie, których pamiętam z tych pierwszych zjazdów, no to teraz robią tak wielkie biznesy. Sandra z Hubertem zaczynali od garaży, tak? Ania z Grzegorzem też tam pojedyncze mieszkania, teraz robią wielkie kamienice z mnóstwem pokoi. To, że chcemy tu przyjeżdżać, przekazywać tą wiedzę dalej, po to, żeby ona rosła, pęczniała, rozwijała się i żeby ta myśl pozytywna szła dalej w Polskę.
Przerobiłem część mieszkań na pokoje i szukam już mieszkań stricte pod zaproponowany przez Was schemat mieszkania, który najbardziej by się nadawał właśnie pod ten typ inwestycji.
Dało nam bardzo dużo, dało nam wiedzę, dało nam doświadczenie innych i pokazanie, że można.
Tą inspirację niezbędną na początek w zasadzie.
Tak. Mnóstwo inspiracji, która pozwoliła nam dosyć szybko znaleźć mieszkanie i się na nie zdecydować, podjąć ten ważny krok nad przepaścią, wziąć się za remont, osiągnąć swoje, wynająć mieszkanie i upewnić się w tym, że to jest dobra droga do sukcesu, bo ten sukces przy naszym pierwszym mieszkaniu osiągnęliśmy. No i teraz bawimy się z drugim od początku.
Niby już kilka lat w tym siedzę, tak? W tych nieruchomościach. Wynajmuję i pokoje, i mieszkania, i garaże, i przemysłówkę, tak? Jakieś tam lokale dla żabki, dla innych rzeczy. To jeszcze nie zdążyłem tutaj przyjechać, a już się zdążyłem nauczyć trzech ciekawych rzeczy, będąc na mieszkaniach, które wynajmują tutaj w Poznaniu inni ludzie. No tutaj akurat chodzi mi o Anię i Grzegorza, którzy dysponują na chwilę obecną ponad setką pokoi na wynajem. I ja wchodząc na dom, który przygotowali, z którego była prezentacja, no to już mam trzy konkretne notatki, które wykorzystam u siebie, bo po prostu zobaczyłem coś, czego nie znałem, tak?
Osiągnięcia są takie, które były zaplanowane, czyli od zeszłego roku, kiedy tutaj byłem, udało mi się kupić jedną nieruchomość na pokoje, na właściwie powyżej planu. Zrealizowałem plan. Dodatkowo jeszcze kupiłem sobie garaż przy okazji. Wszystko fajnie się spina, wynajmuje się tak jak właściwie od linijki, można powiedzieć, tak jak Piotr to promuje, więc jest dobrze.
Mnie zawsze najbardziej interesują prezentacje uczestników, bo to pokazuje to, o czym mówiłam, pokazuje to, jak się fantastycznie rozwijają, jakie mają pomysły i to czasami są takie pomysły, na które sami w ogóle byśmy w życiu nie wpadli. I często jest tak, że jest jakieś jedno zdanie zasłyszane na takiej prezentacji, które nam siedzi w głowie i tak nas zainspiruje, że wpadniemy na genialny pomysł i jakiś nowy biznes, nowy deal. Więc myślę, że te prezentacje są najbardziej wartościowe.
Najbardziej mnie interesował dzisiejszy pierwszy moduł poświęcony zakładaniu spółek Dla osób, które są zainteresowane wynajmem i optymalizacją, jak przechodzić między tymi spółkami, żeby to pod względem ekonomicznym czy prawnym najlepiej wyglądało.
I właśnie ja jeszcze dopowiem, że bardzo dobrze się zdarzyło, że bezpośrednio po seminarium, na którym był tylko Grzegorz, my mieliśmy okazję oboje pojechać na ten zjazd, ponieważ właśnie tam spotkaliśmy ludzi, mnóstwo ludzi, którzy to robią. Okazało się, że to działa. Nie tylko Piotr o tym mówi, ale to naprawdę działa. A zważywszy, że ja nie byłam na tym seminarium, to dla mnie to był ten pierwszy taki dowód faktycznie.
Jestem bardzo zadowolony, także myślę, że będę na kolejne zjazdy również przyjeżdżał, żeby wymieniać się doświadczeniami w zakresie nieruchomości.